No, ogółem początki kanału porąbało mi się. Kurde, ile w ogóle sprzętu tu mam. Jedna Insta, druga Insta. Kurde, mikrofon. E, powaliło mi się ogólnie początki kanału, to nie jest... Siemano, to nie jest siedem lat temu. Nie wiem, co mi się z tą siódemką e, ubzdurało. Tylko dziesięć. Mamy dwa ty... Nie, co ja? <laughs> Oj, matematyka. Matematyka mi leży. E, dobra, dziewięć. Bo dwa tysiące szesnasty. Dobra, dziewięć, dziewięć lat. dziewięć lat temu wpadłem na taki genialny pomysł robienia tych vlogów. Ogólnie było spoko, nie? Tylko to nie chciało iść. Nie chciało iść i jakoś tak to porzuciłem. Może bez sensu trzeba było to dalej ciągnąć. Ogólnie miałem, nadal mam, siedemset piętnaście subskrybentów. Jestem ciekaw ogólnie <laughs> reakcji tych ludzi, jak im się, wiesz, jak im się wyświetli człowieku e, <laughs> informacja, o, kanał, który subskrybujesz, właśnie wrzucił film. Gdzie wiesz, gdzie to się miało nigdy już nie zadziać. W każdym razie zaczynam vlogi, zaczynam, co jeszcze? Zaczynam y, normalnie ci cisnąć z tym kanałem, zobaczymy, co się wydarzy. E, troszkę jestem starszy, troszkę bardziej łysy, troszkę może, nie wiem, nie wiem czy mądrzejszy, mądrzejszy to jest może za duże słowo. Na pewno bardziej doświadczony życiem. Zobaczymy, jak w, tą, w którą stronę teraz ten kanał pójdzie. Na pewno chciałbym parę reaktywować tematów, typu e, listy motocykli, które robiłem sobie na O L X-ie. Tylko może troszkę w bardziej profesjonalny sposób. No i tyle. I ogólnie zobaczymy, co z tego będzie. Także to taka, wiesz, ten film to taka zapowiedź troszkę i od razu też cię biorę na czwartek ze sobą. Czwartek, jeśli ktoś nie wie, to jest dzień motoryzacji w Trójmieście. Hmm, znaczy dzień motoryzacji. Może to jest, wiesz, złe określenie. Ale jest to na pewno dzień, w którym motoryzacyjnie się bardzo dużo dzieje, bo e, i na Westerplatte w Gdańsku, i nad Motławą, i na Maku, i na skwerze w Gdyni. Ogólnie ludzie się spotykają, żeby ogólnie pofanzolić i się spotkać. Także taki fajny temat. Czemu czwartek? Nie wiem, o, pięknie by mu przypierdolił. Czemu czwartek? Nie wiem czemu czwartek, ale zawsze to był czwartek i tak to się nie zmieniło, nie? No i tyle, nie? Heniu. Ogółem? Kurwa. Siema, siema, kurwa. Czasami nie zdążę, musisz mi wybaczyć, misiu. Czasami się, się nie skumam. Kurde, jak mnie ten nos kręci. Ale to nie jest alergia chyba. No właśnie, witam cię w ogóle na B M C, nie? To jest też rzecz, która się zmieniła, chociaż wiesz, przez ten czas to się zmieniło, tych motocykli masa. Długo też nie miałem motocykla, co było zajebistym błędem.
Nieposiadanie motocykla jest, jakbym miał ci określić błędy w skali od jeden do dziesięciu, to to jest kurwa dwunastka. Jak nie masz moto, to jest chujowo, no. Co mam ci powiedzieć. W każdym razie, wiesz co, powiem ci, stary, czy tam stara, nie wiem. Eee, brakowało mi zajebiście motocykli. Cztery lata, cztery sezony przegapiłem. Miałem sprzedany, C B R-kę sprzedałem. Zresztą ta C B R-ka jest na tym kanale. To jest, zresztą to widać na ostatnich wrzutkach, jakie były. No i od tamtego momentu się właśnie to wykrzaczyło w sumie, no to bo wiesz, jak masz prowadzić kanał, jak masz prowadzić kanał, skoro nie masz motocykla? Jak masz prowadzić kanał motocyklowy bez motocykla? Wiesz, to jest troszkę kurwa wykonalne, nie? Także dlatego też ten kanał zdechł. Teraz wiesz, wrócił, znaczy wraca. <laughs> Zobaczymy, czy wróci. Wracam z tym kanałem, bo kurwa, no zobaczymy, nie? Wracam z tym kanałem też trochę po części, bo TikTok mi zbrzydł. TikTok mi zbrzydł, Instagram mi jeszcze nie zbrzydł, bo dopiero go mam od, tak naprawdę prowadzę od listopada zeszłego roku. Także jeszcze mi nie zdążył zbrzydnąć, tam jeszcze cały czas coś rzucam, ale no nie wiem, jak to będzie, nie? Zobaczymy, dobra, kto odjeżdża? Ty odjeżdżasz. I ty też odjeżdżasz. Dobra, z tej mańki będzie mi wygodniej później zapłacić telefonem. Miałem być na dwudziestą, jest dwudziesta, jestem w Gdyni. Tak, to jest... Jest dobrze, nie? A, dobra, jedziemy miastem czy obwodnicą? Miastem czy obwodnicą? Chyba obwodnicą, nie? Będzie szybciej. Chociaż z obwodnicą to nigdy nie wiadomo, czy będzie szybciej. Ale dobra, sikniemy się chyba obwodnicą. Nie chce mi się na tych tych. Nie chce mi się na tych światłach stać tyle. O! Jak to odebrać? O, tym, dobrze, złoto. Halo? No, co gdzie jestem? Co gdzie jestem? Jadę. Ja wiem, ja wiem, chcesz, ja wiem, chcesz mnie zobaczyć. <laughs> Naprawdę? Tyle jest? Znaczy, wiesz co, spodziewałem się, stary, nie? Bo wiesz, taka pogoda. Hmm? Jest, jest, jest wysoko, jo? No dobra, no co, no, no ale co, nie ma, nie znajdziesz w ogóle, kurwa, miejsca na postawienie motocykla? Co ty gadasz? Aha, mak jest cały zajebany. Co ty mówisz? Co jest? O kurwa. No dobra, no co, no panie, powiedz mi, gdzie stanąłeś, po prostu ja wiesz, ja podjadę.
A gdzie będziesz stał? Na B P? Nie. A, na B P. No, no dobra, no kurwa, jeśli, jeśli trzeba. No ja jadę. Jakbym co robił? <laughs> Nie, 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 jadę, jadę. Nie, nie kłamię, nie siedzę w wannie, normalnie jadę. Jo, a zaraz, a zaraz fota, wiesz, jak trzymam kurwa szampana i pakersa do ciebie. Aaaa! Biedaku jebany, siedzę, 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 siedzę na tym, siedzę na maku, kurwa. <laughs> No. Na obwodnicy jestem, wiesz? Dlatego aż, dlatego aż jestem, dlatego aż jestem stary w szoku, że, e, że mnie słyszysz dobrze, nie? Kurwa. No to i tak jest spoko, nie? Dobrze, dobrze. <laughs> Wiesz, pod, wiesz, B M W, pre, pojazd premium, yy, wiesz, pancerne szyby. Wiesz, o co chodzi, nie? Dobra. Ale na, na B P, o, będziesz. Dobra, dobra, dobra. Nara. Jo, stary, wiem, jak będziesz to oglądał, tego vloga, a pewnie będziesz. To sorry, miałem być, ale no... Spóźnię się trochę, ale nie skłamałem, jestem faktycznie na obwodnicy, nie? Nie, powie, nie pytałeś się, w którym miejscu. Gdybyś się spytał, to bym ci powiedział, że w Gdyni jeszcze. Ale nie pytałeś. Więc no. Posiadanie motocykla równa się kurwa, korki nie obowiązują. Chociaż wiem, że bardzo dużo ludzi ogólnie się o to wkurwia. Bo ja czaję, nie? Wkurwia cię to, że ja jadę, a ty stoisz, nie? Ale stary, na besy możesz kupić sto dwudziestkę piątkę, nie? Nie musisz. Ja też czasami muszę puszką jechać. I co, mam się na wszystkich wtedy wkurwiać? Trochę mnie wtedy boli dupa, że nie jestem na motocyklu, ja nie mówię, ale no stary, no przecież nie denerwuję się, o, bo on jedzie na motocyklu i, i mnie mija, a, a ja, a ja muszę stać i muszę stać, nie? I ogólnie całym twoim bólem jest to, że musisz stać w korku, nie?
A, a to a on jedzie, nie? Prawda jest taka, że wiesz co, motocykliści ogólnie rozładowują te korki, nie? W większy lub mniejszy sposób. Stary, no u mnie na sto procent miejsc pięćdziesiąt procent jest zajęte w tym momencie, czasami sto, nie? Przypomnij sobie, kiedy ostatni raz widziałeś furę zapakowaną pod korek. Wiesz, normalnie pięciu chłopa siedzi, nie? I oni tak jeżdżą do roboty, nie? Albo gdzie, no gdziekolwiek. Stary, może po drodze palcami, wiesz, na palcach jednej ręki policzysz, ile fur jest zapakowanych pod korek i jedzie, nie? Nie, to już nie są te czasy, nie? Fajny korek, nie? Ogólnie ostatnie, czego się spodziewałem, to korek na obwodnicy o tej, nie? O dwudziestej z hakiem. O i właśnie, o nie, dobra, już chciałem cię ocenić w Daci, nie? Siema, dzięki. O, patrz, patrz jaki duży, patrz jak duży mi robi miejsce. Patrz to, stary. Dzięki, misiu. To jest, kur... No dobra. <laughs> Jest faktycznie cholerę ludzi. Yeah. Yeah, tu nie ma gdzie stać, nie? A ty ślepy? No dzień dobry. <laughs> O, kurwa, ile ludzi ty?
No, sporo, nie?
Tu nie ma gdzie stanąć, nie?
My żeśmy tutaj troszeczkę dawali, albo na winklu.
Kurwa, ja chyba na B P postawię, no bo to cóż, kurwa, to jest dramat, nie?
Czym ty jeździsz?
Co?
Czym ty jeździsz?
A widzisz. Bawarka, proszę pana. Dobra, nie blokuję. Znajdziemy się. Kurwa. Też tutaj zostawię.
Take a moment right here, feeling like it's out gear. Driving towards the sun with a rose and a gun. Feel the wind in my hair, going nowhere, I swear. Like an outlaw on the run, dangerous but it's so fun. Running, running, no. Hold on, don't let go. Running, running, no. Keep running.